Seks z kobietą po czterdziestce? To nie gra wstępna. To test. Chcesz wiedzieć, czemu ci nie wychodzi? Bo pierwszy raz w życiu jesteś nagi. Psychicznie. I ona to widzi. Chcesz dalej słuchać? Zaryzykuj. Z czym masz większy problem? Że nie wiesz, jak ją dotykać? Czy że nie wiesz, czego nie czuć, kiedy nie reaguje? Myślisz, że ona zgasła? Czy może nigdy naprawdę nie zapłonęła? Przy tobie? Czemu boisz się jej pragnienia? Bo nie możesz go kontrolować? Bo ona go nie gra. Tylko ma? Bo nie da się go zaspokoić szybkim ruchem i po wszystkim? A może? Może po prostu boisz się, że przy niej nie jesteś wystarczająco męski. Bo tu nie chodzi o twardość. Tu chodzi o obecność, a z tym jest najgorzej. Faceci myślą, że kobiety po czterdziestce są trudne. Nie. One są czyste. Bez iluzji, bez symulacji, bez gry. I właśnie dlatego was to przeraża. Bo one wiedzą, co robicie i co udajecie. To nie ona zgasła. To ty nie byłeś iskrą. Ale możesz to sobie wytłumaczyć. W komentarzu. Albo w samotności.